Szanowni Państwo, nazywam się Grzegorz Niedośpiał, reprezentuję firmę Petronova Spółka z o.o. Tak jest. Miałem okazję, przyjemność bardziej, uczestniczyć w zeszłorocznej konferencji. Miałem okazję porozmawiać troszeczkę i naopowiadać troszeczkę na temat stacji ładowania samochodów elektrycznych. Dzisiaj mam temat związany z centralizacją usług na zakładowych stacjach paliw, ale przy okazji też o centralizacji urządzeń na stacjach zakładowych. Kim jesteśmy przede wszystkim? Też chciałbym od siebie parę słów powiedzieć. Jesteśmy firmą z siedzibą w Ostrowie Wielkopolskim. Powstaliśmy w 2005 roku i od tego czasu świadczymy dla naszych klientów usługi, które są związane z dostarczaniem, serwisowaniem urządzeń dla szeroko rozumianego biznesu paliwowego. Jesteśmy generalnym przedstawicielem portugalskiej firmy, tak naprawdę koncernu Petrotec, który jest bardzo znany na Iberii. To jest jakby nasz taki core sprzedaży, czyli dystrybutory paliw, ale również zajmujemy się też sprzedażą, serwisowaniem terminali płatniczych, myjniami samochodowymi, jak również zbiornikami AdBlue. W mojej slajdzie też wskazałem informację na temat serwisu. Zrobiłem to bardzo celowo. Dlaczego? Moi szefowie w momencie, gdy zakładali firmę, to postawili sobie taki cel, czyli zaufanie do klientów. Dzisiaj, w dzisiejszych czasach powstało wiele firm, na przykład w rynku fotowoltaiki, czy też w rynku firm, które zajmują się montażem i sprzedażą stacji ładowania, które po prostu pojawiają się i znikają, sprzedając produkt tak naprawdę tylko i wyłącznie ceną, a potem okazuje się, że bardzo trudno ten produkt naprawić czy też serwisować. My chcemy mówić o tym serwisie już przy sprzedaży. Trzeba sobie też zdać sprawę, że niepoprawne działanie danego urządzenia to nie tylko sprawa związana z samym urządzeniem, ale być może również z całą infrastrukturą, od której jest uzależnione to urządzenie. Dlatego uważamy, że serwis jest bardzo istotny. A jeżeli mówimy o centrali usług, to chciałbym też powiedzieć parę słów o... Oj, przeskoczyłem. Okej. Chciałbym też powiedzieć o centralizacji samych urządzeń na stacji zakładowej.
Nie będę Państwa oczywiście zanudzał pewną specyfiką każdego z urządzeń, natomiast chciałem pokazać konkretnie, jakim tym obszarem w naszym portfolio się zajmujemy. Wiadomo, że naszym corem, tak jak wcześniej powiedziałem, są to dystrybutory paliw. Sprzedajemy je po prostu od 2005 roku, a jeżeli są dystrybutory paliw, to oczywiście musi też być dla lepszej przejrzystości i dodatkowo bezobsługowości terminal płatniczy albo flotowy. Tak jak wspomniałem na początku, naszym uzupełnieniem naszej działalności jest też sprzedaż, serwisowanie i budowa myjni samochodowych. Diametralnie dwa różne produkty jakościowe mamy w naszej ofercie, a mianowicie najprostszy model myjni jedno- bądź dwustanowiskowej, zasilanym tylko i wyłącznie prądem elektrycznym, co powoduje, że jest bardzo łatwa w obsłudze, a przede wszystkim bardzo łatwa w montażu. Myślę, że tutaj nie ma co jakby więcej słów dodawać do tego typu myjni, bo jest to jakby produkt dla Państwa bardzo znany. Natomiast drugim elementem, drugą myjnią, tak jak wcześniej powiedziałem, diametralnie jakby w innym miejscu zlokalizowanym jest myjnia Laser Wash. Jest to myjnia całkowicie bezdotykowa. Myjnia, która jest bardzo dużą alternatywą dla myjni szczotkowych. Jest to inwestycja, która przynosi naprawdę bardzo, bardzo dobre przychody. Jesteśmy, bo warto o tym wspomnieć, jesteśmy właścicielem takiej myjni od 4 lat, używamy, korzystamy z takiej myjni. Ta myjnia działa na zasadzie bezdotykowego mycia samochodów. Widać tutaj na tym slajdzie ramię, które po wymierzeniu wielkości parametrów wymiarów samochodu całkowicie bezdotykowo myje ten samochód. Dodatkowo nie trzeba wysiadać z samochodu, wszystkie operacje kontrolujemy na zasadzie znaków graficznych, czyli wjeżdżając myjemy podwozie, koła i samochód po wymierzeniu jest również dokładnie wymierzony. To jest bardzo innowacyjny produkt. Takich produktów w Polsce jest dopiero kilka. Można by powiedzieć, że jest to produkt mało komercyjny, czyli w Państwa przypadku mógłby ktoś mi powiedzieć, że w przypadku zastosowania takiej myjni, w którą trzeba zainwestować, jest to produkt, który nie będzie w pełni skuteczny i długo się będzie spłacał. To chciałbym tylko powiedzieć, że w dobie dzisiaj drogich samochodów, w których użytkownicy dbają o powłokę lakieru, kilku z dealerów w Polsce korzysta z takiej stacji, z takiej myjni Laser Wash tylko i wyłącznie na swoje potrzeby. Natomiast jeżeli chodzi o komercyjność tej myjni, jeżeli jest możliwość wydzierżawienia czy też wyeksponowania jakiegoś gruntu pod budowę takiej stacji, zapewniam, że jest to bardzo fajny pomysł do robienia biznesu. Tak jak powiedziałem wcześniej, mamy taką myjnię i jesteśmy z niej bardzo zadowoleni.
Trzeci. Tak jak wcześniej powiedział pan Adam Kukliński, że bardzo ważnym elementem w zarządzaniu flotą jest ciśnienie w oponach samochodowych, więc trudno nie wspomnieć o asortymencie, który jest w naszej ofercie, czyli po prostu o kompresorach, dalej o odkurzaczach, czy też innowacyjnym produkcie, który jest jeszcze dzisiaj na rynku bardzo mało spotykany i bardzo rzadko. Natomiast warto na ten produkt zwrócić uwagę. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę w przypadku państwa sposobu prowadzenia działalności jest znakomita kontrola na temat wydawania płynu do spryskiwacza. Natomiast druga kwestia jest to sprawa finansowa. Tutaj można jasno powiedzieć, że mamy 100% wyższej marży, jeżeli chodzi o zakup płynu do spryskiwacza. Już nie mówię o wyeliminowaniu całkowicie plastikowych opakowań w naszym środowisku. AdBlue, myślę, że tutaj nie będę dodatkowo żadnych informacji. Oczywiście każda konfiguracja jest możliwa. Tak jak na każdej stronie napisałem, chętnie porozmawiamy o szczegółach na naszym stoisku. Ostatni produkt, ostatnia jakby seria produktowa z naszej oferty to stacja ładowania pojazdów elektrycznych. Wiem, że troszeczkę się Państwo, ja przynajmniej to tak z mojej subiektywnej opinii, boicie tego tematu i uważacie, że ten temat jest trochę, ten temat trochę przystopował. Nie, ja uważam całkiem inaczej i warto zwrócić uwagę na to, że ta flota samochodowa prędzej czy później do Państwa dotrze. Myślę, że możemy mówić nie, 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 natomiast spodziewajmy się, że to nastąpi. Prędzej czy później w Państwa flocie znajdzie się samochód jeden bądź drugi, osobowy bądź kilka samochodów dostawczych. Przyjmijmy hipotetycznie, że 1 kilowatogodzina kosztuje złotówkę. Przyjmijmy hipotetycznie, że samochód dostawczy przejedzie 100 km zużywając 30 kWh, to mamy 30 zł kosztów takiego samochodu. Wielu przedsiębiorców nie przejedziemy za 30 zł autem dostawczym 100 km. Wielu, wielu przedsiębiorców korzysta i wspiera się poprzez instalacje fotowoltaiczne i magazyny energii, co automatycznie ma przełożenie jeszcze na obniżenie kosztów takiego samochodu. A taki samochód może też, nie wiem, potocznie mówiąc, kolokwialnie mówiąc, koło komina przynajmniej przejechać około 300 km. Trzeci, tak, trzeci. Wszystko wiem.
Tak jak wcześniej powiedziałem, znany jest Państwu na pewno bardzo dobrze ten temat i jakie korzyści wynikają z tego, że na naszej stacji zakładowej mamy zlokalizowane więcej urządzeń, które wspiera działalność przedsiębiorstwa. Jaki jest tego cel? Przede wszystkim koszty operacyjne, czyli jeden z najważniejszych elementów dla przedsiębiorcy, jak nie najważniejszy. I co należy zrobić i co należy zrobić, może co chcielibyśmy zrobić, żeby jeszcze te koszty operacyjne zmniejszyć. Zdajemy sobie sprawę, że korzystanie z zewnętrznych serwisów, z zewnętrznych stacji paliw, zakup płynów AdBlue, płynów do spryskiwacza wiąże się przede wszystkim z dodatkowymi kosztami, które ponosimy na stacjach zewnętrznych. Ale to jest również czas. Bardzo, bardzo prosty przykład. Dzwonimy do swojego pracownika i pytamy się, gdzie jest, bo o godzinie X miał być w punkcie określonym, on jeszcze nie dojechał. Dlaczego nie dojechał? Bo musiał jeszcze zatankować paliwo, bo okazało się, że no, zapomniał albo chce dbać o wizerunek firmy i jeszcze musi w krótkim czasie umyć samochód. I to są dla nas rzeczywiste koszty, które ponosimy, bo tracimy na naszej flocie, która powinna pracować, a nie dokonywać przestojów. Jeżeli mamy tą flotę dość sporą albo planujemy rozbudować flotę, logiczne jest to, że będziemy kupować paliwo taniej. Jeżeli kupimy paliwo po niższych kwotach, ta marża narzucana przez zewnętrzne stacje paliw tak naprawdę nie będzie nas w tym momencie już interesować. Efektywne zarządzanie. Bardzo istotnym elementem jest kontrola pracowników. W następnym slajdzie to będzie natomiast, gdy będziemy mieli wszystkie dostępne narzędzia, wszystkie dostępne urządzenia na naszej stacji paliw wewnętrznej, będziemy mogli lepiej planować i kontrolować przebieg naszej floty i pracę naszych pracowników. Scentralizowanie tych wszystkich urządzeń to jest po prostu efektywność. Będziemy minimalizować przestoje firmy. Będziemy mogli realnie planować zwykłe wyjazdy, ale też będziemy mogli szybko reagować na tak zwane wyjazdy ad hocowe. To jest bardzo istotne. Automatyzacja procesów, mamy terminal flotowy, mamy pełną kontrolę, wiemy, kiedy pracownik korzysta z dystrybutora paliw i mamy tak naprawdę obraz przejrzysty tego, co się dzieje w naszej organizacji.
Bezpieczeństwo i zgodność z normami. Tak naprawdę dbamy również o naszą flotę, czyli wiemy tak naprawdę, z jakiego paliwa korzystamy i z jakich płynów korzystamy na co dzień. Dane w czasie rzeczywistym. Tak co powiedziałem wcześniej, bardzo istotnym elementem jest pełna kontrola nad tym, co się dzieje w naszej flocie. Jeżeli mamy tą pełną flotę, to nasze koszty prowadzenia działalności, jestem przekonany, że na pewno będą niższe. Zastanawiałem się, czy wpisać taki punkt związany ze zwiększeniem satysfakcji pracowników i klientów. I uznałem, że należy taki punkt wpisać. Dlaczego? Dlatego, że uważam osobiście, że każdy pracownik, który pracuje w bardzo dobrze zorganizowanej firmie i ma pełen dostęp do komfortowej pracy, podtrzymuje jakość usług, która dla pracodawcy w moim rozumieniu jest bardzo istotna. Poniekąd zmiana pracownika, ze względu na to, że zmienia jakby swoje miejsce pracy, powoduje, że pracodawca ponosi kolejne koszty z przeszkoleniem kolejnego pracownika, co nie jest całkowicie jakby zgodne ze strategią działania. Wsparcie dla zrównoważonego rozwoju, trudno tutaj jakby więcej dodać. Bądź z nami eko. Ja akurat jestem tą osobą, która jestem za tym kierunkiem i bardzo wspieram eko i uważam, że zwracanie na to uwagi w przypadku korzystania właśnie z pojazdów elektrycznych to jest bardzo element, który nas czeka. Naszą flotę w każdym momencie gotową do wyjazdów cyklicznych i do wyjazdów ad hoc, będziemy na pewno konkurencyjni. Podsumowując, redukcja kosztów, lepsza kontrola nad procesami, poprawa satysfakcji pracowników, działania proekologiczne i wzmocnienie pozycji konkurencyjnej jako bardzo ważny element. No, coś się znowu zapędziłem. Dobra. Pozwolę sobie... Oj! To ty? To wy? To nie, to jeszcze raz do tyłu poproszę. To jest dokładnie. Chciałem zwrócić na to ostatnie zdanie, które uważam, że właśnie w tym podsumowaniu jest chyba z mojego punktu widzenia najbardziej znaczące. Pozwolę sobie je przeczytać. Implementacja takiego kompleksowego rozwiązania stanowi strategiczną inwestycję, która przekłada się na długoterminowe korzyści finansowe i operacyjne. Uważam, że to jest sedno tego problemu.
I ostatni slajd. O właśnie. Pracujemy na rynku od 19 lat. Jesteśmy bardzo doświadczoną firmą. Chętnie pomożemy Państwu w doradztwie, w sprzedaży, w montażu, w budowie, w serwisowaniu. Szczycimy się tym, że dzisiaj nasi klienci to 2100 wyposażonych stacji paliw w nowe dystrybutory. To jest rzecz, która potwierdza, że jesteśmy znani na rynku i klienci nam po prostu zaufali.